Jest, jesteśmy.
Dzień dobry.
<laughs> Jesteśmy, udało się. Dzień dobry, zapraszamy na transmisję na żywo. Ja mam na imię Michalina i razem prowadzimy kanał na YouTubie.
Kasia.
Wcześniej, jak wiecie, bo na pewno pojawiają się osoby, które tutaj oglądają nas od dawna. Wcześniej prowadziłam ten kanał z tatą, a od pewnego czasu prowadzimy ten kanał razem, przynajmniej staramy się nadal prowadzić, więc postanowiłyśmy również wrócić do dyżuru ekspertów i takie dyżury odbywają się standardowo we wtorki, właśnie o godzinie osiemnastej, tylko że na przemian mamy te transmisje na żywo tutaj właśnie na naszym kanale, a na przemian co dwa tygodnie również prowadzimy takie spotkania w aplikacji Plantis, w naszej aplikacji Plantis ogrodniczej. Także jeżeli macie ochotę z nami się częściej spotykać, to zachęcamy Was do tego, abyście pobrali tą aplikację i z niej korzystali, bo oprócz tego, że są tam transmisje, że są tam również filmiki Zielonego Pogotowia, jest wiele, wiele więcej cennych artykułów, wskazówek, są plany upraw poszczególnych roślin, są narzędzia na przykład takie jak identyfikacja problemów, identyfikacja roślin, więc tak naprawdę dużo, dużo fajnych funkcji, z których możecie na co dzień korzystać, bo wszyscy na pewno korzystają z telefonu i na pewno większość z Was ogląda nas w ogóle na telefonie.
Mhm. No i jeszcze macie też na przykład właśnie porady ogrodnicze, takie na żywo. Y, możecie albo skorzystać ze sztucznej inteligencji, takim, takiego specjalnego modelu, który jest dostosowany do, do właśnie potrzeb ogrodników i to zrobić na żywo, albo właśnie skontaktować się z naszym ekspertem y, od ogrodnictwa. To wszystko zrobicie w zakładce diagnoza. Dajcie znać, czy nas słychać i widać dobrze, bo tutaj pani Jola pisze, że coś, coś, nie, coś nie działa, więc poprosimy o znak. Co jeszcze chcę? Aha, na początku powiemy oczywiście o tym, oprócz tutaj kanału na YouTubie, prowadzimy też swój sklep ogrodniczy internetowy w w w kropka zielone pogotowie kropka p l, także bardzo serdecznie zapraszamy. Za chwilę pokażemy Wam, przyszła dzisiaj do nas paczka z naszego sklepu, będziemy, będziemy sadzić nasze sprawdzone cebule kwiatowe, będziemy je sadzić tak, żeby kwitły, żeby sadzić je do donicy i tak, żeby ta donica kwitła cały rok. Nagramy sobie filmik o tym, także, także fajnie. Zapraszamy, już Wam wklejam link do, do naszego sklepu.
Tak, w naszym sklepie oprócz właśnie cebulek, ale oprócz również narzędzi ogrodniczych znajdziecie też nasze poradniki, które do tej pory wydaliśmy. E, niestety przedsprzedaż naszego poradnika Co na to pan tata się już skończyła, ale to nie znaczy, że nie możecie nadal tego poradnika zamówić. Nadal jest on do zamówienia, tylko że już teraz od poniedziałku, od wczoraj już jest cena normalna, ale oczywiście zapraszamy do zakupów. Dostępne są również inne poradniki, a wkrótce niespodzianka również.
Tak. Tak, ten poradnik Co na to pan tata to właśnie taki przewodnik na cały rok, tak? Tam znajdziecie zarówno takie zadania wyznaczone przez nas, klasyczne, tak, comiesięczne, właśnie on jest podzielony na miesiące. E, oprócz tego miejsce na Wasze notatki, na Wasze zadania i oczywiście porady ogrodnicze, takie y, najważniejsze, plus najważniejsze informacje takie o roślinach, które, o które najczęściej pytacie i też, co bardzo ważne, informacje o chorobach i szkodnikach, bo o to są ciągle pytania, to są jedne z najczęściej zadawanych pytań, więc wszystko właśnie znajduje się w tym poradniku. Czekaj, ja może pokażę jakąś stronę przykładową.
Mm, dobra, bo nie, bo nie mogę, bo chciałam zacząć od góry tak naprawdę z pytaniami, a nie mogę, nie wiem, nie mogę, <laughs> nie mogę przejechać do góry, nie wiem.
Coś się dzieje? Aha. Aha, to może ja mogę, zobacz.
I to mnie denerwuje.
Ja, ja przeczytam, patrz. Bo ja mm, mogłam, mogę przeczytać.
W sumie ja też mogę otworzyć.
E, witam serdecznie na mojej czteroletniej pigwie gruszkowej. Liście najpierw dostały czarne plamy, a potem opadły. W tej chwili jest goła. Co się dzieje? No to myślę, że myślę, że plamistość, e, plamistość liści, prawda?
E, tak, na pewno plamistość liści e, i to zaczyna się właśnie od tego, że na początku na liściach pojawiają się plamy e, i później tak naprawdę wszystkie te liście opadają. Zresztą nawet jeżeli taką plamistość za, za, zauważycie wcześniej, to też zachęcamy do tego, żeby, żeby takie liście oberwać. Co możecie jeszcze zrobić? Możecie jeszcze zrobić roztwór mocznikiem ewentualnie w tym roku, ale tak naprawdę już nic więcej, oprócz tego, żeby taką pigwę przyciąć również zimą, zaznaczyć sobie, chociaż to i tak będzie widoczne nawet w styczniu i lutym, które pędy należy obciąć.
Mhm.
Filmik na temat pigwy jest, ale jest, nie jest akurat z cięcia, chociaż podejrzewam, że też tam pan tata opowiadał tak mniej więcej, jak taką pigwę przyciąć, ale myślę, że jak będziecie się sugerować nawet cięciem jabłonki, to, to też będzie, będzie ok, bo takie, jak skorzystacie z tych takich najważniejszych wskazówek odnośnie cięcia drzewek owocowych, to już w zupełności wystarczy.
Mhm, teraz zobaczę.
Tym bardziej obejrzyjcie filmik podstawy cięcia jabłoni i z tym się sugerujcie. Także tak, teraz oprysk mocznikiem, później drugi krok to jest cięcie takiej pigwy, a trzecie, i to zaczynacie, tak naprawdę możecie zrobić już um, już w lutym, żeby taką roślinę, takie drzewko uodpornić na choroby grzybowe, to oprysk miedzianem.
Mhm.
Nie wiem, czy pigwa jest w planach upraw w aplikacji.
Tak, tak jest. Mhm.
W planach upraw, czyli w zakładce uprawy, są tam do wyboru rośliny ozdobne, są do wyboru warzywa, są do wyboru drzewa owocowe i możecie tam sprawdzić, tak naprawdę śledzić te wskazówki, które są tam podane, podane na temat pielęgnacji, cięcia, ochrony i wśród i nawożenia, i wśród tego jest właśnie jest tak drzewko pigwy, więc możecie też sobie sprawdzić, jakie kroki, co możecie zrobić po kolei, tak aby, aby zapobiec takim chorobom, bo to, to nie jest jakby jednorazowy zabieg i, i to nie jest tak, że jedna rzecz, jeden oprysk wystarczy.
Mhm. I nawożenia. Mhm.
Niestety trzeba taką całoroczną pielęgnację wdrożyć i stosować i też sprawdzać tak naprawdę, co, co się sprawdza. To nie jest tak, że jak zastosujecie teraz te dwa opryski, to w przyszłym roku już tej plamistości nie będzie, bo to też zależy od warunków, od warunków atmosferycznych, zależy od tego, co w pobliżu rośnie, że coś choruje, jakie opryski stosują sąsiedzi.
Tak.
Także niestety jest wiele czynników, tak, wiele czynników jakby wpływa na kondycję naszych roślin, ale oczywiście tymi zabiegami możemy pomóc takiej roślinie, aby właśnie w przyszłym roku mniej chorowała, docelowo oczywiście w ogóle nie chorowała.
Ile opadów jest u was, u was też. Mhm. No, no i też, e, myślę, że teraz to, co możemy zrobić, oprócz tego mocznika, e, może pomyśleć, jeżeli drzewko ma tendencję do tego właśnie do chorowania, może pomyśleć o mikoryzie, e, może pomyśleć o tym, żeby jeszcze, jeżeli macie na przykład, robiliście gnojówkę z, ze skrzypu polnego, e, podlać takie drzewko, inne drzewka chorujące na jakieś choroby grzybowe, na mączniaka, podlać takie drzewko jeszcze, zrobić oprysk, y, w takie, mm, niedeszczowe dni, tak?
Także sobie sprawdźcie.
Może poczytać o oprysku z drożdży, też, y, to w jakiś sposób będzie jakby chroniło to drzewko przed rozwojem tej choroby grzybowej i wzmacniało, tak? Mikoryza też wzmocni bardzo dobrze, bardzo dobrze takie drzewko, więc o takim wzmocnieniu też trzeba pomyśleć przy okazji walki z chorobą, tak? Bo no, odporność jest tutaj kluczem, tak? Tak jak w przypadku ludzi też.
I właśnie w tych uprawach w naszej aplikacji też jest podział na taką ochronę konwencjonalną i naturalną, a więc w tej szczególnie właśnie ochronie naturalnej, czy w tej pielęgnacji naturalnej jest, są wskazówki odnośnie takich naturalnych sposobach właśnie pielęgnacji roślin, też o takich opryskach czy gnojóweczkach, o których tutaj Kasia wspominała.
Mhm. Tak, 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 tak.
Dobrze, czyli mamy to.
Ja wstawię link do, do filmu z opryskiem miedzianym też, żebyście sobie zobaczyli, bo to jest bardzo ważne.
Dobrze. Dlaczego jaskier czerwony po kwitnieniu zniknął w, w ziemi, nie ma cebulki i korzenia? No ciężko stwierdzić, tak naprawdę może był jakiś szkodnik, nornica, nie wiem, może nawet kret,
Nornica może. Pędraki też lubią podżerać.
pędraki.
Mhm.
Także jedyne, co mi pierwsze przychodzi na myśl, to właśnie jakieś szkodniki.
Mhm.
Proszę powiedzieć, czym opryskać brzoskwinie i śliwy, i śliwy? Mają dziurawość liści, śliwy prawie już zgubiły liście. A no to to samo tak naprawdę. Brzoskwinie też są w planach upraw w naszej aplikacji.
Śliwy też. Mhm.
Śliwy tak samo. Może wyślij jeszcze, wstaw proszę ten link do oprysku tego mocznikiem.
Mo-, y, mocznikiem, tak.
Tak, bo tak naprawdę
No to możemy teraz zrobić, nie?
to możemy teraz zrobić, bo,
I właśnie jak gubią liścia. Mhm.
bo nie wiem, czy taki oprysk z takich gotowych preparatów typu, typu Skorpion czy Switch, czy mają jeszcze jakby sens, to najwyżej w przyszłym roku, no ale najlepiej odnieść się właśnie do tych terminów, które są podane właśnie w uprawach w naszej aplikacji. Czy wierzba Hakuro dobrze znosi słońce? Można w takim miejscu zasadzić? Tak, znaczy wiadomo, jeżeli jest takie mocno intensywne słońce, albo jeżeli podlejecie, zrosicie taką Hakuro w środku dnia, kiedy jest mega palące słońce, no to wiadomo, że można, można te, te listki popalić, tym bardziej no, wierzbę Hakuro przycinamy bardzo często, żeby ona cały czas utrzymywała ten ładny kształt, który, na którym nam zależy.
Mhm.
Poza tym ona ma dosyć duże przyrosty, też przycinamy ją częściej dla tego odświeżenia koloru, bo jak przycinamy, to te listki, młode listki, no mają taki charakterystyczny różowy kolor, więc i też dla gęstości takiej wierzby, więc też poprzez takie cięcie, szczególnie w środku dnia, no można te listki trochę przypalić, ale tak naprawdę one po, po kilku dniach już zanikają, bo, bo naprawdę po takim cięciu ta wierzba ma, ma dosyć spore przyrosty. Także można zasadzić, wręcz zachęcałabym do tego, żeby ją posadzić, posadzić w słońcu, bo właśnie ze względu na ten kolor, kolor liści.
Mhm, mhm.
Jeżeli ona będzie posadzona w cieniu, to nie wybarwi się tam tak ładnie, jakby się miała wybarwić właśnie w słońcu, a to jest naprawdę przecudne w jej przypadku.
Nie wybarwi się, nie? Tak. Mhm. No to, mhm. No to tak jak z roślinami domowymi. Jeżeli macie wariegację jakąś na liściach rośliny domowej, jakiejś egzotycznej, nie wiem, e, Aglaonemy, monstery i tak dalej, no to one tak samo potrzebują dużo światła, żeby właśnie się ładnie wybarwić, nie? A u monstery na przykład dziury nie pojawią się na liściach, jeśli nie ma odpowiedniej ilości światła, nie? One będą po prostu szerokie, płaskie, bez dziur, te liście.
Tak, na temat monstery jest chyba filmik i, e, o przesadzaniu monstery i tam macie też kilka takich fajnych wskazówek na temat monstery, także jeżeli kogoś o, o, interesują um, roślinki domowe, to, to zapraszamy.
Mhm.
Zresztą w naszej aplikacji też jest coraz więcej materiałów na temat roślinek również e, domowych.
I coraz więcej planów upraw też domowych, tak. Mhm.
E, mój perukowiec przesadzony rok temu do ogrodu ma półtorej metra. Jakiś miesiąc temu część liści zaczęło spadać, schnąć, przepraszam. Na jednej gałęzi jest część suchych, na części nie. Dlaczego schnie i jak to zatrzymać? Perukowiec jest dosyć taki podatny na również choroby grzybowe i to jest jedyne, co mi przychodzi teraz na myśl, tym bardziej, że tak jak pani tutaj napisała, zasychają całe gałęzie. Prawdopodobnie jest to fytoftoroza. Więc tutaj wspomniane już chyba, bo ty wspominałaś o Polyversum.
Nie, nie wspominałam.
Nie? Nie wspominałaś, to mi się przesłyszało.
Mm-mm, mm-mm. Mhm.
Zachęcam do zastosowania Polyversum. Teraz jeszcze możecie zastosować, jeszcze te temperatury nie spadają, nie spadają nisko. Jest jesień, więc to Polyversum też super się przyswoi. I tu przede wszystkim polecam, tak jak jest zresztą na opakowaniu, podlać tą roślinę Polyversum. Tylko że zachęcam do tego, żeby na wiosnę, jak już te temperatury będą powyżej ośmiu stopni, taki, taki, takie podlanie zastosować, takie Polyversum zastosować ponownie.
Tak, musi być cieplej.
To taką roślinę uodporni. Te suche gałęzie, które już są, bym obcięła zupełnie i, i w ogóle się nie przejmowała, bo perukowiec ma, bardzo szybko dostaje odrostów, zresztą nasz tata robił w ten sposób, że raz na trzy lata takiego perukowca ścinał tak naprawdę do zera i on pięknie odrastał. Też to powodowało takie odmłocenie i te listki wyglądały zupełnie inaczej i dostawały gigantycznych peruk. Także zachęcam, do, tak, także się proszę nie przejmować i te całe gałęzie po prostu ściąć i podlać Polyversum.
Mhm.
Nawet tym Polyversum, słuchajcie, podlać nie tylko tą roślinę, ale też rośliny, które są gdzieś niedaleko, bo może też tuje, które gdzieś tam rosną niedaleko, czy jakieś inne rośliny też może się okazać, że taką, takie, takie, taką fytoftorozę mają, ponieważ ta choroba no, potrafi się szyb, szybko rozprzestrzeniać.
Mhm. Słuchajcie, pamiętajcie, że we wtorek jest Dzień Chłopaka, także polecam Wam poradnik ogrodniczy właśnie na prezent, ten, który pokazywałyśmy, co na to pan tata.
I polecam wam, Was też wspierać nas tutaj na kanale na YouTubie. Na przykład
Znaczy zachęcamy i będziemy bardzo wdzięczni, jeżeli oczywiście raz, że wciśniecie serduszko pod tą transmisją, a dwa, jeżeli oczywiście zasubskrybujecie nasz kanał, bo nie możemy się już doczekać momentu, aż będzie pół miliona subskrypcji na tym kanale, także będziemy Wam bardzo wdzięczni.
tak, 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 tak. Słuchajcie, zróbcie to dla Michaliny, bo ma w poniedziałek imieniny. Właśnie dzień przed, <laughs> dzień przed Dniem Chłopaka.
Rzeczywiście, w ogóle o tym zapomniałam.
<laughs> Zapomniałaś. Ja pamiętam, bo ten, bo właśnie dzień przed Dniem Chłopaka, więc Dzień Chłopaka i Dzień Michaliny w poniedziałek. Muszą być serduszka, muszą być subskrypcje.
Tak, pół miliona na Dzień Michaliny i Dzień Chłopaka.
Tak, tak. I Dzień Chłopaka.
Dzień Michaliny i Dzień Chłopaka.
<laughs>
Naprawdę Dzień Chłopaka jest teraz we wrześniu?
We wtorek, tak, bo to może myślisz o Dniu Mężczyzny.
W czerwcu.
Ale ja tak bardziej mam już przez podstawówkę, przez te wszystkie te lata szkolne mam, że Dzień Chłopaka, Dzień Chłopaka i zawsze na Dzień Chłopaka składam życzenia.
O, w tym roku stosowałem oprysk śliwy naparem z czosnku i w żadnym owocu nie było robaków.
Super.
E, super, bardzo dziękujemy. E, tak, czosnek no, ma w sobie wiele takich różnych składników, które raz, no, no, które przede wszystkim odstraszają, e, bo tak naprawdę czosnek jest takim warzywem, które wiele, wiele stworzeń nie lubi, w tym niektórzy ludzie, takie jak na przykład ja.
Mhm. Tak.
E, ale nawet są, słuchajcie, też gotowe ekstrakty z czosnku, które są też dostępne między innymi u nas w naszym sklepie.
Tak.
Takim ekstraktem właśnie też radziłyśmy i polecamy, żeby właśnie wybierać takie naturalne sposoby i, i stosować takie właśnie ekstrakty z wrotyczu, z grejpfruta. Słuchajcie, ekstrakty z grejpfruta są dobre z kolei, może nie na szkodniki, ale na choroby grzybowe na przykład i jest wiele preparatów właśnie na bazie, on, na bazie tego, tego wywaru.
Wspiera odporność też bardzo.
No i czosnek, czosnek tak przede wszystkim. Także super, dziękujemy za podzielenie się tą cenną wskazówką.
Tak, no i on jest fajny też właśnie ten oprysk z czosnku. Wczoraj czytałam sobie nawet o oprysku z czosnku w kontekście roślin domowych na wciornastki, bo przygotowujemy się też do filmu, znaczy ja się przygotowuję do nagrania filmu o wciornastkach na aglaonemię.
Mhm. Mhm.
No i właśnie ten oprysk, jeżeli nie chcemy zastosować tego oprysku chemicznego, albo mamy na przykład w początkowej fazie ataku wciornastków, no to właśnie oprysk z czosnku, z ekstraktu z czosnku, albo właśnie poczytajcie sobie o oprysku z tytoniu, też mogłybyśmy zrobić taki film, też dobrze działa.
Mhm.
Oczywiście w tej początkowej fazie, bo wciornastek bardzo szybko pochłania rośliny, ale wkleję Wam właśnie do, link do ekstraktu z czosnku i chili, więc podwójne działanie odstraszające szkodniki i to możecie właśnie stosować i na rośliny zewnętrzne spokojnie, i na rośliny wewnętrzne, a teraz za chwilę będą problemy z wewnętrznymi też.
A jodła koreańska ma bardzo dużo szyszek, czy część usunąć? No jeżeli same nie opadają, powinny same opaść, no to, no to można. Pytanie, dlaczego ewentualnie, ale no już o tej porze, no to chyba raczej normalne. Już dawno pytałem o uschniętą tuję. Miało być, że jakieś grzyby zaatakowały. Dzisiaj odkryłem, że jakieś korniki zeżarły <laughs> mi to drzewo, a nie znalazłem nigdzie info, to taki szkodnik może zjeść.
Hmm.
No tak, <laughs> może. Zresztą nawet kiedyś, jak pamiętam, wierzba zaczęła nam, taka ładna wierzba, która miała, słuchajcie, zresztą Patrycja jest z nami, bo